Witamy wszystkich bardzo serdecznie na uroczystości rozpoczęcia roku szkolnego dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia w Zespole Szkół numer dwa imienia Noblistów Polskich w Choszcznie.
Nosimy imię noblistów polskich. To nasi patroni, których wybraliśmy w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, dlatego, że to właśnie oni określają naszą tożsamość. Podążamy ich śladem, a dorobek patronów
Noblistów Polskich, którego dziedzictwem są niezgrywalne wartości kultury polskiej i europejskiej, jest wyznacznikiem pracy szkoły, mocno zrośniętej ze środowiskiem lokalnym, poszukującej w świecie ciągłych przemian tego, co zapewni absolwentowi wszechstronny rozwój i poczucie spełnienia.
Uroczystość rozpoczęcia roku szkolnego jest momentem radosnym. Rozpoczyna się kolejna pasjonująca przygoda. Odkrywanie tajemnic wiedzy, zawarcie nowych, wspaniałych znajomości, szansa pokazania nowych talentów. Jednak chcemy pamiętać o tym, że tę radość zawdzięczamy bohaterom naszego narodu, którzy pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku stanęli w obliczu kataklizmu, jakim była druga wojna światowa. Mija właśnie osiemdziesiąt lat od tego tragicznego momentu. Gdy Polska w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym odzyskała niepodległość po stu dwudziestu trzech latach niewoli, cieszyła się nią dwadzieścia jeden lat. Ten czas wystarczył, by dojrzało zaledwie jedno młode pokolenie. Ci młodzi ludzie, choć marzyli o tym, o czym mogą marzyć tylko młodzi, nie mieli szansy. Musieli stanąć do walki. Ale byli gotowi, ponieważ kochali ojczyznę. Jej oddali swoje marzenia.
Jeszcze jeden pazur dzisiaj, nim poranek świta. Czy pozwoli panna Krzysia, młody ułan pyta. I tak długo błaga prosi, chodź do polskiej ziemi. Pierwszą parę ją ponosi, a sto par za nimi. Pierwszą parę ją ponosi, a sto par za nimi. On coś pachnie, szepcze w uszko i ostrogą dzwoni. Nad nim tłucze się serduszko i liczko się płoni. Cyk, serduszko nie panieczka, ułan wesoły. Obronili bratobyczka, słychać pierwsze Strzały, obok miny gram powietrza, słychać pierwsze strzały.
Serca biją na trwogę. Oddech nocy twardy wdycha niebezpieczeństwo jak zwierz wśród obławy. Idą w karnym szeregu rydle i oskardy. Wyje w nocy alarm syrena Warszawy. Od wylotu ulic kamienie ożyły, wzdęły się jako tama, protest, meta w rejdzie. Asfalt pierś czarną rozdarł i pruje rur żyły. Głazy będą się bronić. Bruk wrzasnął, nie przejdzie! Oni stali, ochrypli, zczerniali, padali dumnie i w poprzek niby w puszczy buki. Gdy kamienie pryskały rażone od stali, poległymi ciałami wypełniali luki. Chociaż czołgi przegrzmiały, choć bomby przewyły i śmierć z dymem pożarów nad miastem się wszędzie, wróg nie przeszedł, nie posiadł, nie złamał tej siły. Barykady nie zdobył i jej nie zdobędzie.
O świcie pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy hitlerowskie zaatakowały polską placówkę wojskową Westerplatte. Walki trwały tydzień. Nieliczna załoga placówki odparła trzynaście szturmów zmasowanych sił niemieckich. Gdy walka dobiegła końca, Niemcy w uznaniu dzielności polskich obrońców oddali im honory, a dowódca, major Henryk Sucharski, miał prawo zachować swoją oficerską szablę. Obrońcy Westerplatte w większości trafili do obozu jenieckiego Oflag dwa B Arnswalde, czyli do Choszczna, gdzie przyszło im spędzić najbliższe trzy lata.
Kampania wrześniowa dała wiele przykładów bohaterstwa. Wojsko polskie, choć słabiej uzbrojone, wzbudzało podziw przeciwnika, który bezwzględnie bombardował miasta i dokonywał masowych rozstrzelań ludności cywilnej. Gdy wybuchła wojna, wierzono, że sojusze z państwami zachodnimi nas uratują. I nawet wtedy, gdy siedemnastego września Związek Radziecki zaatakował wschodnie rubieże Polski, przewidywano szybki koniec wojny. Najpóźniej na wiosnę tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Później datę końca przesuwano coraz dalej, a wojna trwała i trwała.
Początkowo los Polaków wydawał się przesądzony. Okupanci pragnęli, by pamięć o Polsce zatarła się na zawsze. Dokonywali potwornych zbrodni, takich jak zbrodnia w Katyniu wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku.
Teraz jeszcze trudniej odejść stąd. W takiej jak ta chwili chce się żyć. Wszystko jest nieważne, byle być. Lecz wyboru nie dał dobry Bóg. Stoję dziś u kresu moich dróg. Każą nam wysiadać, to już tu. Ten brzozowy lasek to mój grób. Jeszcze tylko westchnę jeden raz. Jeszcze myśl ostatnia. Kocham was.
Polacy jednak nie poddali się. Na zachodzie rząd emigracyjny powołał armię walczącą u boku Francji i Anglii. Lotnicy polscy biorący udział w bitwie o Anglię do dziś uznawani są za bohaterów i kręci się o nich filmy. Walki w Narwiku czy pod Tobrukiem dały dowód wartości bojowej żołnierza polskiego. A rozszyfrowanie niemieckiej Enigmy to wielkie osiągnięcie polskich matematyków, przyspieszające ostateczne zwycięstwo. Z przymusowo wywiezionych na wschód przez Rosjan Polaków utworzono armię generała Andersa, a jej szlak bojowy, uwieńczony zdobyciem Monte Cassino, znaczony jest najwyższym poświęceniem.
Powinniśmy też pamiętać o cierpieniu zwykłych obywateli. Aresztowani, katowani w więzieniach, wywożeni do obozów koncentracyjnych, nie tracili ducha. Jak tylko mogli, pomagali podziemnym strukturom państwa polskiego. Wspierali partyzantów. Stanęli do walki, gdy wybuchło Powstanie Warszawskie, które choć zakończyło się klęską i zrównaniem przez Niemców Warszawy z ziemią, jest dla nas symbolem wolnego ducha Polaków.
Przetrwaliśmy wojnę. Żyją jeszcze uczestnicy i świadkowie tamtych wydarzeń. Oni dali nam świadectwo umiłowania ojczyzny. A my musimy dać im świadectwo wierności wartościom, które nam ukazali. Zaprosiliśmy na uroczystość seniorów pamiętających wojnę. Są wśród nas. Przywitajmy ich brawami.
Nasze spotkanie jest wyrazem solidarności z ogólnopolską akcją Przerwany Marsz, zorganizowaną przez Radę Dzieci i Młodzieży Rzeczpospolitej Polskiej przy, przy Ministrze Edukacji Narodowej. Celem akcji jest symboliczne dokończenie przerwanego przez wybuch drugiej wojny światowej marszu do szkoły ówczesnej młodzieży. Chcemy okazać szacunek i wdzięczność, wręczając róże. Ostatnia róża pozostaje dla tych, których dzisiaj z nami nie ma.
Wielu zbrojnych tędy przeszło, sporo się przelało łez, lecz wracają tu z orkiestrą, bo zwycięstwo jedno jest. Więc szumiały na nich wierzby i zakwitał biały bez. Kiedy szli do niepodległej, spoza gór i rzek. Niepodległa, niepokorna, zawsze była, będzie, jest. Uskrzydlona wierną orła, bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokorna, już nie zniknie nigdy z nas. To jest nasza, bo jest wolna, bo na imię Polska. Polska ma.
Jesteśmy wierni pomimo pozornej beztroski. Wybaczcie nam, młodym ludziom. Korzystamy z tego jedynego w życiu czasu, gdy mamy jeszcze prawo być beztroski, gdy mamy jeszcze prawo bujać w obłokach. Ale pamiętajmy, że ktoś nam ten czas podarował. Pamiętam również, jakim złem jest wojna. Dzisiejszy dzień to również początek akcji zbierania pamiątek wojennych, które zostaną pokazane na wystawie w bibliotece szkolnej. Zachęcamy Was, byście poszukali w domach śladów dawnej historii. Pamiątki można przynosić do pani Beaty Zgorzelskiej lub do biblioteki.
Wojna to tylko straszliwy kwiat tego, co jest. To tylko wybuch i kolor ciernistych, codziennych pnączy, krzewiących się dziko i bitnie.
To tylko okropny kwiat tego, co jest. Płomienny aż w oczy kole. Oczy nasze płaczące obficie. Kwitnąć musi, aż nie przekwitnie, na upiornej tracąc czerwieni, aż się strzępy z żółkłych gazet nie przemieni, aż parady swojej nie zakończy.
Dziedzictwo dzielnych przodków podejmujemy i będziemy je kontynuować. Wszystkim bohaterom po zakończeniu uroczystości delegacja szkoły złoży hołd przed kamieniem pamiątkowym.
Baczność! Poczet sztandarowy sztandar prowadzić.
Do hymnu. Po hymnie. Spocznij.
Prosimy dyrektor Zespołu Szkół numer dwa imienia Noblistów Polskich w Choszcznie, panią Barbarę Ciecierską o zabranie głosu.
Historia pisze różne scenariusze. osiemdziesiąt lat temu polskie szkoły nie mogły rozpocząć edukacji młodzieży. Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wybuchła druga wojna światowa. Drodzy uczniowie, osiemdziesiąt lat temu wasi rówieśnicy nie mogli rozpocząć nauki. Sześć lat okupacji zabrało im beztroskie dzieciństwo, przysparzając dni pełnych cierpień i smutku, niejednokrotnie odbierając życie. Niech dzisiejsze powitanie nowego roku szkolnego wspólnie z przedstawicielami pokolenia dzieci wojny będzie symbolicznym dokończeniem przerwanego przez wybuch drugiej wojny światowej marszu do szkoły ówczesnej młodzieży.
Nie pozwólmy polskim dzieciom wojny odejść bez stosownego podziękowania za ich życie, za to, co zrobili dla Polski. Nie możemy doprowadzić do sytuacji, żeby ich historia przebrzmiała. Lecz musimy zadbać, aby nowe generacje Polaków były świadome dziedzictwa pokoleń. Słowa powitania kieruję do młodzieży. Klas Liceum Ogólnokształcącego, Technikum Budowlanego, Technikum Handlowego, Technikum Ochrony Środowiska oraz Branżowej Szkoły Pierwszego Stopnia. Brawa dla Was. Ale rzeczywiście szczególnie powitam dzisiaj klasy pierwsze. Życzę Wam, abyście przeżyli w naszej szkole niezapomniane chwile związane z radością poznawania tego, co nieznane. Żebyście poszerzali swoją wiedzę i umiejętności oraz osiągali sukcesy. Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, przed nami nowy rok szkolny, wypełniony obowiązkami i zadaniami. W związku z wdrażaniem reformy oświatowej będzie to rok wielu zmian i wytężonej pracy. Zgodnie z kierunkami polityki oświatowej państwa zadbamy o wszystkie aspekty rozwoju naszej szkoły. Zespół Szkół numer dwa ma wielu sojuszników i przyjaciół. Dzięki współpracy z nimi możemy osiągnąć wiele. Realizować będziemy profilaktykę uzależnień, wychowanie do wartości przez kształtowanie postaw obywatelskich i patriotycznych, wdrażanie nowej podstawy programowej kształcenia ogólnego i kształcenia w zawodach szkolnictwa branżowego, rozwijanie kompetencji matematycznych u uczniów, rozwijanie kreatywności, przedsiębiorczości i kompetencji cyfrowych uczniów, w tym bezpieczne i celowe wykorzystanie technologii informacyjno-komunikacyjnej oraz także będziemy tworzyć ofertę programową w kształceniu zawodowym, bo naszym priorytetem nadal będzie promowanie szkolnictwa zawodowego. I już dzisiaj zapraszam do naszych nowoczesnych warsztatów szkolnych przy ulicy Kościuszki trzydzieści siedem na Europejski Tydzień Umiejętności Zawodowych. W dniach szesnastego, od szesnastego do siedemnastego października będzie można zobaczyć wyposażenie naszych pracowni, która, które te pracownie umożliwiają kształcenie w zawodach operator obrabiarek C N C, mechanik monter maszyn i urządzeń oraz w zawodzie ślusarz. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym roku na terenie warsztatów szkolnych otworzone zostanie Centrum Edukacji Technicznej firmy Haas. Wszystkich uczniów naszej szkoły zapraszam do korzystania z oferty edukacyjnej, jaką proponujemy w ramach projektu unijnego Nowe kwalifikacje szansą na lokalnym rynku oraz w ramach współpracy polsko-niemieckiej Młodzieży Stowarzyszenia Gmin Polskich Euroregionu Pomerania, którą realizujemy Razem ze szkołą z Fürstenwalde. I w tym tygodniu będziemy gościć przedstawicieli Rady Pedagogicznej właśnie z zaprzyjaźnionej szkoły w celu opracowania dalszego planu współpracy. Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, życzę, życzę całej społeczności Zespołu Szkół numer dwa imienia Noblistów Polskich w Choszcznie, aby ten rok szkolny dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty był dobrym rokiem, był rokiem owocnym, a także żeby obfitował w sukcesy. Witam Was serdecznie. Otwieramy nowy rok. Brawo.
Głos zabierze starosta choszczeński pani Wioletta Kaszak.
Jestem bardzo wzruszona, pani dyrektor. Przepiękne, przepiękne wystąpienie młodzieży, bardzo wzruszające chwile, bardzo pięknie nowe pokolenia pamiętają. Jeszcze raz Wam za to duże brawa. Pamiętamy. Szanowna Pani Dyrektor, szanowne grono pedagogiczne, zaproszeni goście, ale przede wszystkim Wy, droga młodzieży. Młodzieży klas czwartych, młodzieży klas pierwszych, którzy jedni kończą, drudzy dzisiaj zaczynają sukcesy w swojej szkole, w tej pięknej szkole, która daje możliwości rozwoju na każdym szczeblu. Szanowni Państwo, wypoczęci, mam nadzieję, tak. Czy macie siłę do dalszej pracy? Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że dacie radę. Za Wami, nauczyciele, kochani, trudny rok. Rok, który zakończył się Waszą trudną sytuacją, strajkiem. Mam nadzieję, że te czasy już nie wrócą. Mam nadzieję, że podwyżki, które otrzymaliście dzisiaj na konto, będą Was satysfakcjonować. Ale pamiętajcie jedno. Pieniądze są z samorządu. czternastego października jest Wasze święto. W przeddzień możecie o tym pamiętać. Szanowni Państwo, wszystkim Wam życzę, aby ten rok szkolny był dla Was piękny, żeby był pełen sukcesów. Wiem, że dacie radę, pomimo tego, że dwa roczniki, które dzisiaj przyszły, klas pierwszych, dwie podstawy programowe, wy dacie radę, zawsze dajecie. Za to Wam wielkie brawa, trzymam kciuki, wszystkiego dobrego na każdym szczeblu Państwu życzę. Wszystkiego dobrego.
Wiemy już, że nowy rok szkolny jest dla wszystkich wyzwaniem. Czeka nas wytężona praca. Praca ponad wszystko. Jednak nie zapominajmy, że kilka lat spędzonych w szkole może być czasem pięknym. Nasza szkoła jest życzliwa i radosna. Chcę o tym powiedzieć przede wszystkim uczniom klas pierwszych, których bardzo serdecznie witamy.
Chcielibyśmy, aby uśmiech zagościł na waszych twarzach. Rozumiemy, że boicie się nowego środowiska. Obawiacie najmniejszych nawet drobiazgów. Ale bądźcie dobrej myśli. W końcu będą nad, wa- nad wami czuwali wychowawcy. Wzywamy ich, by dbali o was, a na dowód wręczymy im symboliczny notatnik, w którym notuje się głównie pochwały i nagrody. Oby szybko się zapełnił.
Wychowawcy otrzymają notatnik na znak, że biorą w swoje ręce los młodych ludzi. Zapraszamy panią dyrektor Barbarę Ciecierską oraz wychowawców klas pierwszych wraz z reprezentantami.
Zapraszamy wychowawczynię klasy pierwszej Liceum Ogólnokształcącego, panią Agnieszkę Kasperczuk wraz z przedstawicielem klasy.
Zapraszamy wychowawczynię klasy pierwszej Technikum Handlowego, panią Joannę Korzeniewską wraz z przedstawicielem klasy.
Zapraszamy wychowawczynię klasy pierwszej Technikum Ochrony Środowiska, panią Małgorzatę Brzustowicz wraz z przedstawicielem klasy.
Różaniec odmawiać,
Zapraszamy wychowawcę klasy pierwszej A branżowej szkoły pierwszego stopnia, pana Marka Sznitowskiego wraz z przedstawicielem klasy.
do rany cię przyłożyć,
Zapraszamy wychowawczynię klasy pierwszej B branżowej szkoły pierwszego stopnia, panią Agnieszkę Stankowską wraz z przedstawicielem klasy.
i w myślach cię nosi.
Zapraszamy wychowawczynię klasy pierwszej C branżowej szkoły pierwszego stopnia, panią Teresę Wiśniewską wraz z przedstawicielem klasy.
Zapraszamy wychowawczynię klasy pierwszej D branżowej szkoły pierwszego stopnia, panią Anetę Tuszyńską-Parol wraz z przedstawicielem klasy.
Czytam ci z oczu łaskawości, trochę w kącikach ust uśmiech zagości. I już wiem, że w tym momencie przegrały z tobą najpiękniejsze wiersze.
Życzymy Wam wszystkim, byście w czasie otrzęsin klas pierwszych ślubowali wierność wartościom kultywowanym w szkole z głębokim przekonaniem. A całej społeczności szkolnej życzymy owocnego roku szkolnego dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia.
W dniu rozpoczęcia roku szkolnego zawsze podsumowujemy całoroczny konkurs Gospodarz Szkoły. Podsumowuje się frekwencję, czytelnictwo. Poszczególne klasy wykonują wiele różnych zadań, prezentują się, dbają o szkołę. Konkurs jest bardzo prestiżowy, a nagrodą w nim jest talon pieniężny przeznaczony na potrzeby klasy.
Zapraszamy dyrektor szkoły, panią Barbarę Ciecierską oraz pedagoga szkolnego, panią Edytę Tyburczyk-Kujawę, by nagrodziły zwycięską klasę trzecią T O Ś. Uczniów klasy prosimy o wystąpienie. Pani Edyta jest wychowawczynią zwycięskiej klasy. Gratulujemy klasie trzeciej T O Ś.
Baczność!
Poczet sztandarowy, sztandar wyprowadzić.
Dziękujemy wszystkim za przybycie. Spotkania uczniów z wychowawcami odbędą się w salach zgodnie z planem. Naszych gości zapraszamy serdecznie do biblioteki szkolnej.